Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o paraliżu na rynku kur. Znowu musicie mi wybaczyć, nagrywamy, słuchajcie, z auta, jest bardzo zimno. Jeszcze trochę mnie choroba trzyma, także stwierdziłem, że posiedzę w samochodzie, nagram tak dla was. Prośba ogromna do was, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. No i zaczynajmy. Moi drodzy, stała się dość nieciekawa sytuacja. Pytaliście, zastanawiacie się, co robić, bo w sumie cena kur jest taka, nie inna, warto kupować, ale z drugiej strony się boicie, nie wiecie, co się dzieje i tak dalej, więc chciałbym dzisiaj trochę wam pomóc. Zaraz konkretnie powiem, o co chodzi. Natomiast jeszcze zanim do tego przejdę, to oczywiście bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, słuchajcie, że oglądacie kanał, jest nas ponad 13 tysięcy osób. Niedługo dobijemy do 14 tysięcy. Bardzo się cieszę, naprawdę, słuchajcie, że udało się taki wynik osiągnąć. Natomiast temat, na który dzisiaj będziemy rozmawiać, jest to dość pilne. Dotyczy to, słuchajcie, kur, które są kupowane, a raczej nie są kupowane, no bo niestety, nie wiem czy wiecie, ale zrobił się mega zastój na rynku kur. Wszystkie osoby, które były producentami, wszystkie osoby, które miały jakieś tam wylęgarnie i tak dalej, sprzedają na małym rynku, bo na dużym może nie bardzo, ale na małym rynku bardzo, słuchajcie, się to zmieniło i widać, że po prostu ludzie tych kur zbyt dużo nie kupują. I teraz czym jest to spowodowane, kiedy się to zmieni i tak dalej? No przede wszystkim, słuchajcie, mamy zimę, mamy styczeń. W styczniu większość usług, większość sprzedaży i tak dalej hamuje. Ludzie się wypstrykali, jak ja to mówię, w grudniu z pieniędzmi, także na spokojnie. Nikt teraz, jak jest zimno, o kurach nie myśli. Jesteśmy dosłownie, jak ja to mówię, też z drugiej strony ledwo po świętach, więc skupiamy się na innych rzeczach, a na kury jeszcze przyjdzie czas. Także nie martwcie się, na pewno kury, które macie, się sprzedadzą. Także uspokajam. No tutaj sytuacji, problemów jest dużo. Głównym takim problemem, słuchajcie, jest to, że no wiadomo, jak kury się nie sprzedają, mali hodowcy nie kupują więcej paszy, więc one też trochę, te firmy cierpią. Ktoś powie, że to jest kropla w morzu, bo przecież takich gospodarstw małych i tyle, ile ta kurka zje w takim małym gospodarstwie, porównywalnie z fermą jest to bardzo duża różnica. I tak i nie, no bo z drugiej strony, słuchajcie, jakiś procent zawsze jest zabierany. Dlatego ja polecam wam, żebyście, moi drodzy, przede wszystkim nie panikowali, nie stresowali się, nie denerwowali się, poczekali, zobaczyli, jak to będzie, jak się sytuacja zacznie dalej rozwijać. Jest szansa, miejmy nadzieję, że jest szansa na to, że jakoś to wszystko do przodu pójdzie i ludzie zaczną te kury kupować. Ile tych kur, słuchajcie, na razie się sprzedaje procentowo? No procentowo spadło to około 20%, jeżeli chodzi o rynek polski, ale to mówię, to jest tylko i wyłącznie styczeń. Jeszcze w grudniu kury na początku grudnia się w miarę normalnie sprzedawały. Ja nagram odcinek o rynku kur, rynku drobiu, więc też będziecie wiedzieli, jak to może wyglądać w lutym. Oczywiście może jest to trochę też za moją namową, żeby tych kur Mimo wszystko nie kupować, słuchajcie, w styczniu, w lutym, może w marcu nawet, dlatego że jest zimno, kury mogą sobie nie poradzić i szkoda waszych ciężko zarobionych pieniędzy. Natomiast tak jak mówię, nie martwiłbym się, bo na pewno będzie ten boom, jeszcze wrócimy do tego, ciepło się zrobi, ludzie zaczną myśleć o hodowli i wrócimy do tematu sprzedaży i zakupu kur. Generalnie no plus jest taki chyba jedyny moim zdaniem, największy zakupu obecnie kur, że ta cena jest naprawdę sporo niższa i słuchajcie, tylko też musicie uważać na oszustów, jak zawsze. Natomiast możemy taką, słuchajcie, kurę wyrwać, normalnie kupowaliśmy po 45 zł, teraz kupimy za 40, a nawet 39 zł. No jest to spowodowane tym, że nie ma takiego popytu, dużo tych kur zostało. No ale też weźcie pod uwagę to, że mimo wszystko te kury, no jeżeli kupicie tych kur 20 sztuk, no to jest to różnica, bo to jest 6 zł koło na sztuce, więc kupując 20 nawet kur macie mega dużą różnicę, kupując 50 kur tym bardziej, no i wiadomo, im więcej, tym ta różnica robi się większa. To na plus, ale jak macie kupić kury i teraz przeryzykować na powiedzmy 150 zł, tylko tym, że te kury u was będą, a one nie wytrzymają do kwietnia, to nie ma to sensu. Także uspokajam, dzisiaj odcinek taki naprawdę, słuchajcie, na pełnym spontanie, nie ma się co martwić, nie ma się co przejmować, nie denerwujcie się, że nie możecie sprzedać, że nie możecie kupić, że macie problemy i tak dalej. Wszystko się ułoży, wszystko wyjdzie, to jest kwestia czasu, słuchajcie, i na pewno kury będziecie sobie sprzedawali. No ale tak jak mówię, to jest kwestia cierpliwości, kwestia tego, żebyście wy też sobie pewne schematy, pewne rzeczy w głowie poukładali, jak to u was obecnie wygląda. Ja wam mogę powiedzieć, że my obecnie kurek nie kupujemy, skupiamy się bezpośrednio normalnie na hodowli, tej, którą mamy obecnie. Niedawno, tak jak nagrywałem, widzieliście, zrobiliśmy grzędę. Myślimy, żeby zrobić jeszcze poidło, karmidło i to wszystko będzie. Także uspokajam osoby, które się stresują, denerwują, nie wiedzą, jak to teraz będzie, panikują, bo myślą, że to już jest koniec, że to się nie będzie sprzedawać, że to się nie będzie kupować. Jest to jedna wielka bzdura, nie martwcie się i też nie czytajcie żadnych głupot w internecie, artykułów, które napędzają, słuchajcie, tą panikę, napędzają te nerwy tylko i wyłącznie po to, żebyście wy po pierwsze się stresowali, a po drugie kupowali teraz na umór kury, bo tak trzeba. Nie, moi drodzy, nic nie trzeba. Trzeba to przede wszystkim się uspokoić, podejść do tego na chłodno, a nie się martwić i przejmować tym, że zaraz tych kur zabraknie, nie będzie albo coś się stanie, bo też już były, słuchajcie, takie głosy, że ludzie chcą hodowlę likwidować, bo to nie ma sensu. Nie, moi drodzy, to tak nie działa i się w ogóle tym nie martwcie. Ja wam to mówię z doświadczenia po rozmowie nawet z różnymi handlarzami, hodowcami. Faktycznie ten rynek trochę się zatrzymał, tych kur sprzedaje się sporo mniej, ale tak wygląda handel, tak wygląda rynek. Raz jest lepiej, słuchajcie, raz jest gorzej, nie może cały czas być Eldorado. <clears throat> A z drugiej strony może i dobrze, że jest lekki zastój Możemy się zastanowić nad pewnymi rzeczami. Raz idzie lepiej, raz idzie gorzej, na spokojnie, bez stresu. U nas sytuacja wygląda tak, że też tutaj, słuchajcie, w województwie mazowieckim trochę się pozmieniało, ludzie zaczęli tych kur kupować mniej, ale co też zauważyłem, bardziej się przykładają do hodowli, które mają obecnie. Jeszcze nawet zimą, słuchajcie, napisało do mnie ostatnio na maila parę osób, które w ogóle zaczyna taką hodowlę i zastanawia się, jak ma to zrobić i w ogóle, więc też jak najbardziej ludzie zaczynają takie hodowle, więc nie martwcie się, jeżeli ktoś tam wam powiedział, że nie, już teraz tych hodowli nic nie będzie. Na koniec mogę powiedzieć tyle, że jeżeli ktoś czeka na te upragnione witaminy, produkty, o których mówiłem, to niestety będzie musiał jeszcze trochę zaczekać. Słuchajcie, szukam producenta, szukam osoby, która to zrobi, która się tym zajmie, też w małych oczywiście pieniądzach, no i zrobione na naturalnych składnikach. Wszystko to wypośrodkować jest ciężko, ale staram się to zrobić po to, żeby też Wam pomóc, bo wiem, że po pierwsze nikt za lek nie zapłaci 200 zł, to znaczy może zapłacić, ale mi nie chodzi o to, żeby wyciągać od Was pieniądze, a z drugiej strony jak ja mam do tego dokładać, to też jest bez sensu, bo mogę coś dla Was zrobić, ale nie będę tutaj, słuchajcie, poświęcał tysięcy złotych tylko po to, żeby Wam wyprodukować coś, co też nie wiadomo, czy ktokolwiek w ogóle kupi. Niby tam zgłosiło się 30 parę osób, ale wiecie, jak to jest z ludźmi. Także moi drodzy, to by było tyle. Jeszcze raz dzięki, że jesteście, że tutaj wspieracie kanał. Czekamy na te upragnione 14 tysięcy osób. No i oczywiście lecimy po 20 tysięcy. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. No super, naprawdę jestem w szoku, że taka tematyka niszowa, a tyle osób ogląda po prostu kanał. Cieszę się, no bo też wiem, że jest on pomocny, pomaga wielu ludziom. Nagraliśmy ponad 1500 odcinków o samych kurach, więc jest co oglądać, jest co przeglądać i się uczyć. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.